Witam, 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 witam was, kochani, z rana, jak bita śmietana. Teraz mi do śmiechu, jak będę nagrywać, to będzie lekko gól skakał i będę lekko podkurwiona. I nie, nie to, że jestem zazdrosna kobieta, nie, ja nie jestem w ogóle, naprawdę. Szczerze mi uwierzcie, ja nie jestem zazdrosna, ja czasami mam takie, po prostu takie, wiecie, co on robi? <laughs> Co on robi? <laughs> Żeby w domu był taki mądry i cwany. <laughs> Nie wiem, czy ten film będzie o zazdrości, czy o lekkim podkurwieniu, po prostu nie wiem, nie mam pojęcia, chyba bardziej o takim lekkim podkurwieniu, bo ja naprawdę staram się nie być zazdrosna, chyba że czasami tam idziemy sobie i on tam, ta sąsiadka, ta czarna, te długie włosy, normalnie dół muszę wykopać, znaczy się nie. Słuchajcie, to chyba będzie takim lekkim podkurwieniu. Słuchajcie, była taka sytuacja, że leżymy sobie na plaży, a na plaży co? Ciało się smaży, nie? <laughs> Leżymy sobie na plaży, dziecko się bawi elegancko, dyskutujemy, gadamy się, śmiejemy, chichorujemy, zwiedzamy te po prostu oczami, cały czas patrzymy, piękne widoki, piękna woda, piękny piasek, ludzie przechodzący, po prostu kolor skóry mahon a la Kentucky i żółty, zielony, niebieski, czerwony, po prostu wszystkie narodowości świata, w tym my i w ogóle, i my jesteśmy w takich luksusach i ja mówię, jejku, jak fajnie, jak fajnie, jak ekstra, jak super. I nagle podchodzą dwie piękne kobiety, tu zrobione, tam zrobione, taki kostium kusy. A ja siedzę taka maciora, brzuch zwałkowany. Nie to, że jestem gruba, ale brzuch mi się lekko zwałkował, nie? Gacie miałam prawie pod same cycki. Siedzę z tym browarem, z tą słomką, aż mi normalnie łyka wzięła mi. Słuchajcie, ja się moment wyprostowałam, jak tak, żem leżała, to od razu, słuchajcie, tak mnie złapało, że normalnie noga na nogę i tak się patrzę, co one chcą, a one podchodzą do mojego męża i się pytają, czy mogą foto, <laughs> czy mogą foto. I ja teraz patrzę na mojego starego, co on powie, on oczywiście powiedział tak, no ja też bym nie odmówiła, no przecież, no wiadomo, że trzeba, no nie można tak, no chciały zdjęcie, trzeba zrobić zdjęcie, ale ja mówię tak, no zobaczymy, jakie zrobi zdjęcie, zobaczymy, jakie Tyszka, kurwa, zrobi zdjęcie. Słuchajcie, ja to w pewnym momencie, siedząc na plaży, dowiedziałam się, że mój stary to powinien być fotografem w Top Model, że on powinien zamiast Tyszki siedzieć w jury. Słuchajcie, on na kolano, później mówi, że inna pozycja, one tam się wyginają, wyprężają, wyćwiekają, a ja dalej siedzę taka wyprostowana, oczy prawie mi nie wyjdą, słuchajcie, moje oczodoły tak się powiększały, że w życiu mi tak nie rosły, słuchajcie, gały oczne normalnie. Ja się patrzę, on i tu, i tu, i tak! Patrzę, on na talerzach wchodzi i robi. Ja mówię, kurwa, normalnie konkurencja Tyszki. Syn do mnie krzyczy, mama, chce mi się pić. Ja mówię, w morzu jest woda, odejdź, nie przeszkadza. Ja patrzę na fachowca.
I nie wierzę, aż normalnie im chciałam powiedzieć. I on tu, i tu, i tu. One mówią thank you, thank you. Ja mu powiem, kurwa, thank you. I oczywiście mówię, nic nie mówię, nic nie mówię. Mówię, no powiem ci, stary, masz ten dryg do tych zdjęć, no, no, no. I cały dzień cisza, nie? W ogóle ściemniam, głupa udaję, że nic się nie dzieje. Mówię, zobaczymy, kurwa, jak mi pod diabelskim młynem zdjęcie zrobi. Zobaczymy, czy też tak będzie się, kurwa, prężył jak małolatka na gimnastyce. Zobaczymy. Słuchajcie, podeszliśmy na wycieczkę jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą. Siódmego dnia oglądam wszystkie zdjęcia, a ja na połowę zdjęciach mam tak. Tak mnie kurwa uchwycił, że miałam prawie cały czas zamknięte oczy. No, bo zrobił jedno, dwa zdjęcia, gdzie ja nawet nie zdążyłam zrobić, on nawet nie powiedział teraz, tylko po prostu cykał jak pojebany i co ja miałam zrobić? I nagle się okazuje, że ja nie mam co wstawić na Facebooka, bo mam wszędzie zamknięte oczy. Taka sytuacja, a tu się prężył, wyginał. Ja mówię, no to pięknie, taki fotograf z niego, a mi nawet zdjęcia normalnego nie potrafi zrobić, no. No i powiedzcie mi teraz, no i powiedzcie mi sami, jak mam nazwać tytuł filmu, wkurwiona czy zazdrosna, bo już sama nie wiem, bo już sama nie wiem. A może tyszka w opałach po prostu. Jak robi żonie zdjęcie, to po prostu, no po prostu, no już, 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 już. Obca baba przychodzi od razu normalnie, człowiek wyprostowany, już patrzy, o cycki miał też do pasa, a nagle patrzy, on ma normalnie klatę jak u Pudziana. Ja mówię, patrz go, jak się nagle naprężył, to on powietrze se nabrał czy co? W 2 sekundy, a przy mnie to siedzi jak skapciały? No człowieku, co tu się dzieje? Jakie to jest w ogóle, jaka sytuacja? Miłego dnia wam życzę, kochani, to tak na rozluźnienie jąderek na dzisiejszy dzień. <laughs> Pozdrawiam was bardzo gorąco. A tak poza tym mam bardzo piękne zdjęcia z wakacji. <laughs>